Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Dusiciel kropka P L, a dzisiaj ze mną jest. I dzisiaj robimy sobie challenge nigdy przenigdy.
Arashi, dokładnie.
Który polega na tym, że ja mówię nigdy przenigdy czegoś tam nie zrobiłem. Jak to zrobiłem, to jemy jedną drażetkę.
No tak.
I będzie kozak.
Żrymy. O nie. <laughs> O Boże.
I także zaczynamy. Pierwsze pytanie to jest: nigdy przenigdy nie kupiłem czegoś, a potem żałowałem. Ty nie?
Nie.
A chrupki o smaku brokuła?
Nie chce mi się tego żreć. Ale...
Chrupki o smaku brokuła. Ja kupiłem kiedyś coś i mi nie smakowało, tylko nie pamiętam, co to było.
<laughs>
Następne pytanie. Drugie pytanie to jest, czy nigdy przenigdy nie usunąłem żadnego zdjęcia ani filmu z mediów społecznościowych? Nie. Z FIFA odcinek.
Ja... Ja usunąłem z tego. Mm. Yy, Disney Wolfika, no.
No, a teraz już powrócił.
No mam nadzieję.
Znaczy jest na niepubliczny.
No, jej jest na niepubliczne, ale na Jupitera chyba możecie go zobaczyć.
Kolejne. Nigdy przenigdy nie rozwaliłem czegoś u kogoś, a potem udawałem, że to już tak było.
O Boże.
Kiedyś, nie powiem imienia, slajma przylepiłem do dywanu. <laughs>
Ja tak miałem kiedyś. Mm. To był bodajże... Mm, kiedyś tam byłem u Dusiciela chyba? I,
Okej.
i mu od, odczepiłem tego. I mu odczepiłem przycisk od klawy. I on miał tego przycisku tam wsadzić. <laughs> Więc go, więc on tak tam leżał i tyle.
No to kozak, no. Dobra.
No.
Następne.
No.
I teraz już z grubszej rury nigdy przenigdy się nie całowałem.
Się całowałem.
Ja nie jem, niestety. <laughs>
Chyba los tak chciał.
Opowiadaj.
Dobra.
<laughs> Opowiadaj historię.
Byłem, byłem w przedszkolu.
Aha, dobra, to już wiem.
No, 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 no. W przedszkolu i tam miałem masę dziewczyn, nie? I chyba tam z, pie- z pięć dziewczyn. I żadna osoba nie wiedziały, nie?
Że ty miałeś pięć dziewczyn?
Tam. I żadna osoba nie, nie wiedziała. No i, no i się całowałem z niektórymi.
No dobra, to następne, no.
Następne pytanie, no.
Nigdy przenigdy nie nasikałem do basenu, żeby sprawdzić, czy woda staje się niebieska. W aquaparku kiedyś tata mi tak powiedział, że, że jak się stanie, ja nasikałem i szybko uciekłem.
<laughs> Nie, to ja niestety teraz nie wiem.
No to następne. Nigdy przenigdy nie trafiłem do szpitala. Nie licząc porodówki,
Ja wiem. No to kto teraz? No to ty.
rower mnie potrącił.
Aha.
Miałem sz- zszywaną głowę.
To ja ten. E, trafiłem do szpitala, bo mnie strasznie bolało ucho, nie? I gdy miałem badanie krwi, to zemdlałem.
Aha.
No. Następne.
No to następne. A! Nigdy przenigdy nie miałem misji samobójczej.
No nie.
No to następne. Nigdy przenigdy nikt mnie nie podrywał.
No, to chyba to jest wi- wiadome, że każdego ktoś musiał kiedyś raz tak poderwać.
Miałem dwie sytuacje, ale wolę opowiedzieć tą z przedszkola.
Hmm?
Em, kiedyś z moim kolegą, też nie powiem imienia, i z jakąś dziewczyną siedziałem pod takim jakby pod zjeżdżalnią.
Hmm?
I one, oni się tam przytulali, słodzili sobie w przedszkolu. Po czym on poszedł, to jest normalnie jak zdrady. Ona mi mówi, dobra, poszedł, możemy się pocałować. A akurat szczęście takie było, że, że przy, przyjechała mama po mnie.
O,
I powiedziałem, no ja idę. A ty?
no to ja miałem taką historię, że no też z przedszkola, że taka typiara i ona należała do tych moich pierwszych dziewczyn, które no i żadna o sobie nie, nie wiedziała, nie? I, <clears throat> i ona tak y, podchodzi do mnie i mówi, no, że taki mój, mój kolega jo, ją zdradził i z nią nie chce być. I tak podeszła do mnie i powiedziała, czy chce być z nią. No to ja takie, spoko. I tyle. No to następne pytanie, no.
No to następne, no. Nigdy przenigdy nie oglądałem horroru.
No to chyba to wiadomo, no.
Żebym teraz musiał wymienić e, It,
No, no to ja po prostu powiem jeden.
Piła.
No to, no to ja po prostu powiem jeden.
Było coś.
No. Ten.
No, no, następne pytanie. Nigdy przenigdy nie bawiłem się lalkami.
<clears throat> O Boże.
Z moją kuzynką.
Ale lajkami ta, takimi dla dziewczyn, czy takimi dla chłopców też?
No.
A. To, to, to się bawiłem, <laughs> no.
Ja musiałem z moją kuzynką się bawić.
A ja się bawiłem z moją siostrą. No.
No, no to dalej.
<laughs>
Nigdy przenigdy nie robiłem żartu przez telefon.
Prankowałem Bobernatora, że widziałem U F O.
A to ja nigdy.
Nie pytajcie.
A to ja nigdy.
No to następne. Nigdy przenigdy nie tańczyłem w windzie.
No ja nigdy nie tańczyłem, więc no. On...
Tańczyłem.
<laughs>
Śpiewałem sobie nutę w myśli, nagle zacząłem tancować.
No. To następne pytanie, no.
Następne. Nigdy przenigdy nie chciałem być płci przeciwnej na jeden dzień.
Ładnie.
Bo ja chciałem, żeby sprawdzić, jak się sika.
Ja nie, ja nie chciałem. Jestem dziwny. No i jak chciałem, no i tyle.
No. <laughs> Wytłumaczyłeś to idealnie.
No, dobrze mi jest w mojej skórze, no i tak, tak to mogę określić tylko, no i tyle.
No, następne. Nigdy przenigdy nie próbowałem jedzenia dla zwierząt.
No to ja próbowałem.
Od mojego psa, od Rosy.
Aha, to ja próbowałem.
Ale to dobre było.
No, to ja próbowałem od, od, od psa mojego kuzyna, takich waniliowych, tych, um, takich chrupków, no nie, to znaczy takich kapsułek.
Co? A, takich przy... Dobra, wiem.
To smakowało inaczej niż wanilia. To smakowało taką gliną.
No to następne.
No.
Nigdy przenigdy nie kłamałem w internecie na swój temat.
No.
Na przykład z wiekiem.
Ja.
Albo nasze siopcy. <laughs>
O, no. Nasze siopcy to ja to ciągle kłamię.
No i git. No to następne.
No.
Nigdy przenigdy nie odmówiłem pocałunku. To już wam opowiadałem w sumie.
A ty to w ogóle kiedy wrzucisz?
Nie wiem. Nie miałeś takiej sytuacji?
No to nie.
Aha.
Nigdy w życiu.
No to następne pytanie.
Więc spoko.
Nigdy przenigdy nie widziałem U F O.
No to ja nie. No to ja, ja nigdy nie widziałem U F O.
Ja miałem takie podejrzenia, ale to jak byłem mały jeszcze i wydawały mi się wszystkie samoloty jako U F O.
No, no, no to ja nie wiem. No to, to ja nie, ja nie wiem kompletnie.
To ja nie wiem.
No to ja nie.
Następne.
No następne.
Nigdy przenigdy nie lepiłem bałwana, to takie lajtowe.
Nie. Chyba każdy lepił.
Nie lepiłeś?
Chyba każdy lepił.
A, lepiłeś, dobra. Ej, co mi zwiało zwierzę?
No. To znaczy, ja lepiłem bałwana, no takie mini bałwany, ja tam na, na ławkach, bo ja tak le, lepiłem takie kuleczki, zabrałem mi jakieś kamyki i to tak, tak oczy i taka buzia i to gdzieś stawiałem, nie wiem, na, na, na jakiejś ławce albo czymś, więc no.
<laughs> No to kozak.
Śmieszne.
Jak już w temacie bałwanów, to nigdy przenigdy nie jadłem śniegu.
To chyba każdy jadł śnieg.
Jak kiedyś nawet sopel urwałem i go lizałem.
No ja też. Ja też.
<laughs>
Ładne.
Kozak. Następne pytanie.
Ja jadłem, ja jem zawsze wziąłem.
Nigdy przenigdy nie zatrzasnąłem się w toalecie, no.
Ja nigdy.
Na meczu mojego brata koszykówki.
<laughs>
Poszedłem do toalety i nie umiałem otworzyć.
I, I kto ci pomagał?
Musiał brat wskoczyć do kabiny i to z całej siły prze, prze, przekręcić.
<laughs> O Boże! O Boże!
O, kozak.
O Boże! To jest genialne.
Nigdy przenigdy nie zapomniałem o czyichś urodzinach. Mhm.
To znaczy ja zapomniałem kiedyś o swoich.
Co?
No, a, a, a to się liczy, czy nie?
Nie.
No to...
Czyjś.
Aha, no to czyjś zapomniałem. O mojej siostry.
Ja kiedyś... Ja na basenie kiedyś jestem, nagle dzwoni mama, nie powiem kogo, do mojej mamy i mówi: ty, czemu dusiciela nie ma? No, no bo sobie zapomniałem. <laughs>
What?
No.
Ale... Okej. Okay. Kolejne pytanie.
Nigdy przenigdy nie oglądałem prawdziwych historii z własnej woli. <laughs> Niestety.
Eee,
Ale to dopiero jak się ten kanał zaczynał, jakby pierwszy odcinek.
ja też. Ja... Ja też tak robiłem. Takie, nie, nie miałem co robić, to mi się na głównej wyświetliło takie, mówię, a zobaczę co to jest. I dostałem po tej, po tym byłem przez cały dzień taki smutny, bo...
Raka po prostu miałeś, no. Następny. Nigdy przenigdy nie nagrywałem TikToka.
<laughs> O Boże!
<laughs> No niestety, no.
No ja nagrywałem, no.
Ale nie podam wam nazwy.
No nikt.
No, no to następne. Nigdy przenigdy nie zbiłem szyby albo lustra.
Ech.
E, poczekaj. Nie.
Ja zbiłem szybę.
Ja nie.
Ja zbiłem szybę.
Ja nie.
Ja zbiłem szybę, chyba pamiętam, że jak, jak se po prostu leżała gdzieś tak na ulicy, to, to wziąłem pa, patyk i, i tak uderzyłem i się tak rozsypało. Pamiętam.
Aha. No to następne. Nigdy przenigdy nie używałem damskich kosmetyków, yy, perfumów.
No. A tak ja jak sobie psiknąłem na rękę zobaczyć, jaki to ma zapach, to się liczy?
Nie wiem.
No to ja kiedyś się tak normalnie psikałem.
Ja kiedyś się psiknąłem damskim perfumem, jak szłem na karnawał do szkoły.
Co?
<laughs> No.
Co? Okej. No, fajnie.
Następne. Nigdy przenigdy nie piłem energetyków. Mhm.
Ja piję.
No. O, o, nawet teraz wam mogę pokazać, jakiego mam e- energetyka.
Proste, następne. Nazywa się woda.
<laughs> Nazywa się Woda, dokładnie. To jest najlepszy energetyk. Pozdrawiam wszystkich prawilniaków.
No to następne pytanie. Nigdy przenigdy nie miałem kontrolowanego snu.
E, no to, to, to chyba ja miałem.
Dwa razy.
Ja mam do, do, dosyć często.
No to ty masz fajnie. Kontrolowane sny są kozak.
No ale głównie to w tych snach sobie wymyślam jakieś takie rzeczy, które chciałbym mieć w prawdziwym <laughs> życiu.
No ja właśnie też tak robię.
No, no czyli marzenia.
To jest najlepsze.
Nie, w sumie ja nie mam marzeń. No wymyślam sobie zarąbisty komputer i że jestem gamerem.
No to następne.
<laughs> No teraz
Nigdy przenigdy się nie biłem. Już mało tych drażetek.
e, to ja biłem się, biłem się, nie no, w toalecie.
Na W F-ie, nie powiem imion, taki ziomek zaczynał się do naszego ziomka.
<laughs> No to...
Ja podbiegłem i mówię:
A później się z nim umówiłem w toalecie i... I jak ty to oceniasz, Dusiciel?
Słuchaj, ja nie pamiętam tego nawet.
Nie, to, no ja tak słabo pamiętam, ale pamiętam tylko to, że jak tam mu się coś stało, to przestałem i tyle.
No kurde! Ostatnie pytanie już. Ostatnie pytanie. Nigdy przenigdy niczego nie ukradłem. To ja zjem dwie.
Wow.
No patrz jak to...
To ja zjem jedną, bo ja kiedyś ukradłem ze sklepu chyba. Byłem wtedy jeszcze taki dziwny, ale... Ale ten... Gdy byłam... Gdy był cukier puder, nie? To tam było takie prawie co otwarte opakowanie. To ja o, otworzyłem to, z, <laughs> zanurzyłem palec i tak... I uciekłem.
No to ja kiedyś widziałem w sklepie na półce otwartą czekoladę, sobie urwałem pasek i sobie zjadłem. A druga sytuacja to było, że były cukierki u lekarza i był napis weź jednego.
Cukierki.
Ja wziąłem całą garstkę <laughs> do kieszeni.
<laughs> O nie!
No, także no.
Upadł telefon. No.
To był koniec tego odcinka, to jeszcze wiem.
No ja nie muszę. No więc jeśli spodobało, to zostawcie
Jeśli wam się spodobał i
łapkę w górę, zasubujcie je, jego kanał.
i jego też.
No, no to spoko.
O kurde.
Jeszcze wpadajcie na wszystkie Discordy, link do wszystkich Discordów będzie znajdziecie tam w opisie na dole, o ile dusicielowi, o ile dusicielowi będzie się chciało tam je wstawić, ale pewnie nie. No to więc, no, to to
I jeszcze jak chcecie kolejne, to zostawcie dużo łapek i piszcie w komentarzu, jakie pytania mogą być.
No, bo ja też chyba kiedyś nagram z, z Dusicielem, ale gdzieś indziej, nie wiem, nawet może u mnie, <laughs> nie wiem. No to tak, no to co, no to chyba koniec.
Także elo.
No, takie elo, siema.